A naszymi patronami są Mateusz Monty Bakopa, Rafał Makarewicz, Paweł M. oraz firmy Tropical i Aquaholic.
Cześć dziubachy. Słuchajcie, dzisiaj mam nadzieję krótki vlogasek. Trochę nas nie było, słyszycie, że <clears throat> gardło jeszcze nie do końca gotowe na nagrywanie tego vlogaska, ale już co po niektórzy mnie poganiają w wiadomościach prywatnych. Pozdrawiam i dzięki za motywatora. No ale czas, dzisiaj pierwsza wolna niedziela od właściwie nowego roku, więc mogę coś tam Wam nagrać. Słuchajcie, chcę zrobić taki eksperyment społecznościowo-YouTube'owy i trochę skrócić te mini vlogaski moje, które zawsze miały być krótkie i trwają później godzinę. I we vlogaskach to będę opowiadał właściwie tylko takie moje proste przemyślenia dotyczące ogółu, natomiast wszystkie takie odcinki tematyczne postaram się już w tytule nazywać, żeby to miał jakiś porządek, na przykład o stosowaniu ROI mineralizatora zrobimy o tym odcinek i taki będzie miał tytuł. Myślę, że łatwiej Wam będzie później szukać informacji, łatwiej Wam będzie wrócić do danego odcinka, bo w tych vlogaskach jest dużo informacji, ale ciężko spamiętać, w którym co było. Zobaczymy, czy to się przyjmie. Dajcie znak w komentarzach, czy taka formuła bardziej Wam będzie odpowiadała. A ja spróbuję jeszcze dziś poza vlogaskiem wrzucić Wam taki pierwszy odcineczek, który tam wybierzemy z listy, zobaczymy, nawet jeszcze nie myślałem. Słuchajcie, co u nas? No masakra, mnóstwo roboty, okres feriowy, wszyscy gdzieś wyjeżdżają, więc naprawdę w pracy mamy mnóstwo roboty, bardzo nerwową atmosferę, wszyscy są zmęczeni. I ja, i Ania, przede wszystkim chłopaki. Mamy kilka takich ciężkich robót, że naprawdę nam się czasami ulewa. <clears throat> Miał być vlogasek w zeszłym tygodniu, ale gardło nie pozwoliło nawet na wykrztuszenie słowa. No więc to wszystko się, że tak powiem, porozciągało, poprzeciągało, poprzekładało. No i tak to się skończyło, słuchajcie. No ale jestem. Ryby na szczęście sobie dają radę beze mnie i za specjalnie nie muszę tu jakoś za dużo czasu ostatnio poświęcać. Z racji mrozów nie robię chwilowo erówki, czyli uzupełniam braki i dwie podmianki zrobiłem na kran.
Też jest wszystko ok. Co rzuciło też nowe spojrzenie na, słuchajcie, zachowania i pewne rzeczy dziejące się w baniakach, ale o tym właśnie w odcinku o stosowaniu wody RO, trzymaniu ryb tylko na RO i czy stosuję mineralizator, czy nie. O tym już opowiem w tym odcinku, jakie są moje wnioski na temat obserwacji. Albert, słuchajcie, rośnie wściekle. Z planów na wiosnę, no co, dosyć są niepewne z racji tego, że wszystko się tam przekłada. Architekt nam też tam coś znowu dał ciała. No ale cóż, czekamy. Może zdążymy, może nie. W każdym razie plan jest jak najbardziej aktualny, ale może się niestety przesunąć. I zamiast tej wiosny będzie przyszła wiosna, może koniec jesieni. Słuchajcie, wreszcie uspokoiły mi się gupiki, to jest powód właśnie, dla którego nie biorę i nie chcę brać. Słuchajcie, wielu do mnie znajomych dzwoni z Facebooka, gdzieś tam rybiarzy, nie rybiarzy, ma do oddania jakieś rybki czy coś. Bardzo często odmawiam. Słuchajcie, na takie ryby trzeba mieć osobny zbiornik kwarantannowy, najlepiej w osobnym pomieszczeniu, jak ja to mówię. I nie dlatego, że te ryby od znajomych są chore, tylko to, co wielokrotnie powtarzałem, <clears throat> bywa problem z konfliktem bakteryjnym i wieloma rzeczami. I zawsze jak chce coś przynieść człowiek, to coś się dzieje. No i tak było teraz. Wziąłem gupiki od sąsiada i znowu coś się zadziało, musiałem się ratować. Powiem szczerze, moim Savo Original, o którym Wam wspomniałem przy odcinku o Aeromonas. Przepraszam, będę popijał, bo to gardło, no niestety nie daje o sobie znać. I póki co jest dobrze, jak nie bardzo dobrze. Znów wróciły nowe mioty, także temat, mam nadzieję, zażegnany. Gdzieś tu coś się ewidentnie musiało zadziać. Słuchajcie, przy okazji tego, że ich jest już sporo, to szykujemy się do kolejnej selekcji, bo ta moja wymarnowana bluesinga zaraz będzie jeszcze gorzej wyglądać. Trzeba tu kilkanaście samców wywalić stąd, bo są mocno słabe. Także no coś tutaj będziemy musieli z tematem zadziałać. W domu mieliśmy, słuchajcie, awarię wertykala w 720. Spadł ten wężyk, który idzie od dołu do baniaka. Na szczęście tak to wymyśliłem, że mimo tego, iż spadł, to woda lała się bezpośrednio do baniaka, a nie na podłogę, bo 720 litrów wypompowanych na podłogę nie przeżyłbym chyba tego nerwowo w tym tygodniu. Więc miejcie to na uwadze przy planowaniu ogrodu wertykalnego, że jeśli coś tam Wam się odpadnie, rozszczelni, to żeby ta woda mimo wszystko trafiała do zbiornika.
Widziałem u kogoś patent i to jest bardzo dobry patent. Sam też taki planowałem i mam podobnie zrobiony. Wywinąć taką sobie ala blachę spod donic do akwarium, zrobić taki okapnik, żeby w razie czego to ta woda kapała do baniaka. Słuchajcie, przezorny, zawsze ubezpieczony. Jak to się mówi, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Nie chciałbym, abyście później płakali albo remontowali sąsiadom domy, bo czasami naprawdę niewiele potrzeba. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o co, o rybki, czekoladowe rosną pięknie, wreszcie się ruszyły, dostają kolorów, widać jakieś przebarwienia, więc wreszcie to jakoś wygląda. Oczywiście baniak cały w krasnorostach, jest tego naprawdę sporo, ale już przywykłem. Za to walizineria zaczęła jakoś wreszcie rosnąć porządnie. No coś za coś. Na dole nasze ziemiojady też już wreszcie troszkę bardziej śmielsze i czasem można je widać, troszeczkę podrosły. Ja mam wrażenie, że te gararufy trzeba będzie stąd wyjąć, bo one wprawiają te nasze ziemiojady w zakłopotanie i one są takie bardziej pochowane, aczkolwiek już też coraz, coraz częściej można je zobaczyć na zewnątrz. Najlepiej chyba rosną te akary pomarańczowo-płetwe, naprawdę są ogromne w porównaniu do tego, co przyjechało. Podwoiły właściwie swój rozmiar, no ale skończyły się tam rodzić glonojady, ancistrusy, mówiąc bardziej fachowo. No prawdopodobnie te akarki świetnie sobie radzą z młodymi, z ikrą i samce nie są w stanie upilnować tych młodzików, więc też będzie trzeba je odłowić i tamten baniak zostanie tylko dla tych naszych akarek. Będziemy się chcieli pozbyć tych Altolamprologusów, słuchajcie, razem z wielopręgimi. No już nam się znudził ten baniak. To ryba, która właściwie w większości czasu gdzieś tam jest pochowana. Czasem wypłynie gdzieś tam w obronie terytorium, ale pilnuje swojej jamy. Rozmnożyliśmy, popatrzyliśmy. No, na ten moment trzeba w tym baniaku zrobić coś innego. Mam kilka pomysłów, chcę poznać kolejne ciekawe ryby, tak jak Wam mówiłem. Nie warto się zatrzymywać czasami. Z gupików już wystarczy, że się nie możemy wyleczyć. To ten baniak idzie do likwidacji, więc gdyby ktoś chciał tylko z odbiorem osobistym, to mam, odezwijcie się na dziką parę, słuchajcie, tych Altolamprologusów. One są, ja się podniosę z certyfikatem, słuchajcie, kupione kilka, 2-3 lata temu bodajże od Emiliana. Gdyby ktoś chciał, dajcie znać na priv, dogadamy się, słuchajcie, Może u kogoś będą po prostu cieszyć oko bardziej niż u nas. No i tyle właściwie z takich rzeczy, słuchajcie, które się wydarzyły, a wiele się nie wydarzyło. Pięknie, pięknie zarasta, słuchajcie, ta ścianka u Alberta. O tym też w osobnym odcinku. Więc co, zapraszam Was do tych odcineczków, słuchajcie, takich tematycznych. Tam postaram się Wam na bieżąco po kolei te moje tematy, które Wam sprawiają jeszcze jakieś pytania, odpowiadać. Słuchajcie, to też jest bardzo dobre miejsce i bardzo dobry odcinek na zadawanie pytań Q&A, bo mówiłem o tym już wielokrotnie, a wielu, wielu pytacie i pytało, na nie wszystkie komentarze odpisuję, bo nie mam czasu, nie wszystkie nawet zdążę przeczytać ostatnio, z racji tego, że pracujemy, tak jak mówiłem, po 16 godzin, 6 dni w tygodniu, czasem 7, więc wybaczcie, przerobiony jestem, mówiąc kolokwialnie. Natomiast pod tym odcinkiem piszcie swoje pytania, nawet jeśli już je zadawaliście, a nie uzyskaliście odpowiedzi, to piszcie, będzie mi łatwiej to zebrać po prostu w jeden odcineczek i słuchajcie, i będziemy robić z tego taki odcinek Q&A. Tam postaram się odpowiadać na te pytania z dzisiejszych komentarzy pod dzisiejszym vlogaskiem. Bardzo oczywiście Wam, słuchajcie, wszystkim dziękuję za wszystkie lajki. Będę wdzięczny za komentarze, słuchajcie, za te przychylne i te mniej przychylne. Napiszcie kilka słów, co u Was, jak Wasze ryby. Dajcie znać, jak ta sprawa wygląda, bo nie ukrywam, że ostatnio trochę, no, jak widzicie, oczy spuszczam, dałem dupę z tymi filmami, no ale cóż, coś trzeba wybrać. Trzymajcie się, kochani, zapraszam Was na kolejny odcineczek, na kolejne vlogaski, a już dzisiaj za kilka chwil po vlogasku wrzucę pierwszy odcinek tematyczny. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko, dziękuję wszystkim grupowiczom, że tam jesteście, że grupa również żyje beze mnie i świetnie sobie radzi, nie potrzebujemy tam właściwie moderacji, żeby wszystko hulało samo. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie, dziękuję za to, że jesteście po prostu fajnymi ludźmi. Pozdrawiam Was, słuchajcie, trzymajcie się, hej!